O, chyba się pomyliłem jednak. <laughs> A nie, tam jest. Dobrze widziałem. Myślałem raczej. <laughs> Dalej od krawędzi. 1000, 6000. O. Ammo do Uzi. O. Nowy wróg na horyzoncie. Sępy, czy co to tam jest? <laughs> Chyba sępy. Sępy się sępią.
W Nevadzie są też. Zresztą ci przeciwnicy chyba się wszędzie powtarzają.
No.
Są podobni. W Londynie są wkurzający przeciwnicy, to znaczy wkurzający, może nie tyle, co po prostu ich nie lubię. Ci tacy faceci z pałkami, kurde. Nie wiem, jak to kloszardzi jacyś, czy co to się nazywa.
A ci.
To jest z takimi pałkami, chyba z kolcami, czy z czym to mają, nie wiem. To jest straszne.
<laughs> Czy ja wiem, czy takie straszne? <laughs>
No ja ich nie lubię. <laughs>
Wiesz, trzeba by zacząć od tego, czy ty którychkolwiek przeciwników lubisz. <laughs>
Znaczy wiesz, nie przeszkadzają mi tam jakieś tygrysy, sępy czy kobry, ale właśnie ci, nie wiem, kloszardzi, oni mi się nie podobają z wyglądu. Po prostu są dla mnie jak wyjęci z jakiegoś horroru seryjnie. <laughs>
Czy to się było?
Jakim cudem ona zleciała?
Peszek.
A ci kloszardzi, o których mówisz, to oni są w poziomie trzecim Londynu Ludgate.
Tak?
No.
No wydawało mi się, że w jakimś metrze je widziałam.
A, no ja tam też są chyba. Dobra, to zapiszę to tu. No. Kurde, daj mi zleciała.
<laughs> Niedobra Lara. Wrócisz do domu, dostaniesz po pupie.
<laughs> A właśnie, dobrze mi się przypomniało, tu coś jeszcze jest. Nie jest to sekret, ale znajdźka. <laughs> Okej.
Lara jest w ogóle ciekawa, bo zawsze te ręce zaciśnięte w pięści.
No.
<laughs> Jakby chciała kogoś zdzielić. <laughs>
Właśnie, zawsze gotowa do walki.
No.
I znowu się schodzimy. <laughs> Co 5 minut. Co minutę raczej. <laughs> Ale to dlatego, że teraz się rozpoczyna droga do czwartego sekretu.
Mhm. Trudna, tak?
O Jezu, jeszcze. O, tutaj sęp jakiś lata mi.
To ubij skurczybyka.
Czekaj, czekaj. O tak. Ubić go. Ich raczej, bo tu dwa latają.
O kurde.
Teraz tu. Tu. O, ta wnęka tam to jest sekret. <laughs>
<laughs>
Po pochylni trzeba było. O. No, obróć się.
O, ciekawe, czy sekret zalicza się po tym, że się znalazło dane miejsce, czy że zebrało się z niego wszystko?
Wystarczy, że muzyczka zagra.
Aha, czyli od znalezienia miejsca danego, czyli nie trzeba zabierać tych rzeczy.
Tak. <laughs> Nie, nie trzeba. Jezu. <laughs>
<laughs>
Jezu. Chciałem no spojrzeć w dół, a mi poleciała. Jeszcze raz.
Kiedyś bywałam wredna i zabijałam Larę na schodach w domu. <laughs> Skacząc na główkę.
Kurde. <laughs> O wiesz co? Tak się znęcać.
No. Jak z moją przyjaciółką żeśmy grały, to ona mnie tak namawiała, zabij Larę, zabij Larę. Ona lubiła ten dźwięk <laughs> łamanych kości.
Łamanie.
Łamanego karku, bo takie wydaje. Ech.
Normalna sadystka. <laughs>
No.
Tak się kurczę znęcać.
No, tak samo w Simsach. Podpalałam Simy, głodziłam je, wszystko z nimi robiłam.
Nawet był kiedyś taki chyba, nie wiem, trainer, czy jakieś tam kody. Nie, nie mody, nie wiem, co to było. W każdym bądź razie to się wgrywało, że do Simsów jedynki był taki ten, że można było zabić danego Sima, czyli na przykład mieć nóż, wyciągnąć i zabić po prostu Sima. Była taka opcja, jak się klikało na danym Simie, to kill czy coś takiego. <laughs>
A. <laughs>
Można go było zabić.
Ciekawe. O tym to nie wiedziałem.
No. Albo były jakieś bronie chyba do tego nawet, czy coś, czy jakieś pistolety, czy jakieś inne badziewie.
O kurczę.
No. <laughs> Istny horror można było zrobić.
A z tym zabijaniem Sima to chodzi ci o to, że jeden sim drugiego mógł zabić, a?
Tak, tak. Tak to normalnie ja jako sterująca to wiadomo, mogłam zabić w różny sposób. Ale ten mod właśnie dawał to, że Sim zabił Sima. Jakie morderstwo jak w prawdziwym życiu. <laughs>
Okej. No i jesteśmy znowu tutaj. Gdzie już wcześniej byliśmy. <laughs>
No.
O, teraz ostatecznie zaparkować kładzika. Tu jest takie miejsce parkingowe <laughs> specjalne. No i my idziemy tu. Tutaj to polega na tym, że trzeba po prostu skoczyć do wody i tam pod wodospad wejść. Co zwyczajowo robię. <laughs> Bo uwielbiam tutaj ten skok na główkę, ale tym razem pójdę normalnie, żeby po sekret.
Ej, to nuda.
<laughs> Yeah!
To chciałabyś skok na główkę zobaczyć, tak? <laughs>
No.
To trzeba iść na specjalne miejsce do tego przeznaczone. <laughs> Jezus. Nie w ta strona. O, tu. I dobra, ale teraz się jeszcze odwracamy, bo... <laughs>
<laughs> I to w ogóle była ta tratwa tego kolesia, co se płynął na niej.
No.
Tak, doganiamy go powoli.
No. Kurde, zaś się inaczej słyszę.
Aha. Nie wiem czemu.
A teraz już normalnie. O nie, nie normalnie.
<laughs> Co?
Nie no, bo wydawało mi się przez chwilę, że już normalnie ci słyszę, a jednak nie. <laughs> I teraz stąd trzeba tam... Nie wiem, czy widzisz tą wnękę tam wskoczyć.
Czy ja widzę? Nie wiem, czy widzę. <laughs> A czekaj, widzę.
Albo i nie. <laughs> Jakoś inaczej to chyba było. Tak to się nie złapie. No jak to było? A może tu w dół? Ja, w dół! O, ile amunicji. <laughs>
<laughs>
No i teraz to...
Zapasy na bossa.
Kur... No znaczy zapasy, jeśli by się jeszcze miało te giwery do tego. <laughs>
<laughs> No tak właśnie.
Jezu, zaś się zagalopowałem. Ajajaj.
Ten boss tu jest tak zrobiony, żeby mimo wszystko go zabić zwykłymi pistoletami. Mi się wydaje.
No.
Chyba idzie tu.
Ja znam na niego swój <laughs> sposób.
Wiem, jaki.
Dość dziwny, <laughs> ale działa. <laughs> To ważne.
No. No.
Jak próbowałam zawsze z granatnikiem go wysadzić, to kurde, zawsze mnie podpalał albo coś. Nigdy nie umiałam mu uciec. Raz pamiętam, że wpisałam kody i z bazuki go <laughs> załatwiłam. To się rozleciało od razu.